Hej, dzisiaj zbieram jasnotę białą. Jasnotę białą zbieramy około 15 cm do tego momentu, co są kwiatostany z góry, od nasady rośliny. Zbieram jasnotę białą z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, zawiera rutynę. Jeżeli ktoś nie zna właściwości rutyny, to podpowiem, że uszczelnia naczynia krwionośne, zapobiega pojawianiu się obrzęków, zapobiega powstawaniu pajączków i żylaków na nogach. Należy suszyć jasnotę białą na odwary, ponieważ działa przeciwzapalnie, antybakteryjnie i wykrztuśnie. Będziemy robili syrop, także musimy sporo dzisiaj nazbierać jasnoty białej, ponieważ będziemy robili syrop. Syrop będzie oczywiście zmodyfikowany na patogeny zakaźne, czyli będzie skuteczniejsze działanie, oraz będę robiła maść na żylaki. Zachęcam do zbierania jasnoty białej. Dzisiaj zbieram jasnotę białą, ale o jasnocie jeszcze będziemy sobie troszeczkę gadać. Ja znalazłam przepiękną łąkę. Muszę wstać. <laughs> Mam nadzieję, że kamera. I tutaj jest dosłownie wszędzie jasnota biała. Także nazbieram sobie bardzo duże ilości. I do następnego. Zachęcam, pogoda jest piękna do zbierania jasnoty.